Łącznie wychodziło to nawet czasem po dwanaście czternaście godzin pracy dziennie. Ciężka praca nie wystarczy, trzeba pracować mądrze. Jeżeli myślisz, że ciężka praca sprawi, że będziesz bogaty, to mam dla Ciebie złą wiadomość. Wiele osób wciąż wierzy w mit, że im więcej godzin przepracują, tym więcej zarobią. Ale zastanów się, kto tak naprawdę pracuje najciężej? Sprzątacze, magazynierzy, robotnicy budowlani. To oni wstają najwcześniej, spędzają długie godziny w pracy, często w trudnych warunkach, a mimo to zarabiają najmniej. I dlaczego tak się dzieje? Od dziecka słyszałem to samo. Jak będziesz ciężko pracować, to będziesz dobrze żyć. Rodzice powtarzali mi to w kółko. W szkole uczono mnie, że kluczem do sukcesu jest harówka. Ale kiedy dorosłem i wszedłem na rynek pracy, zauważyłem coś dziwnego. Pracowałem na magazynie, potem jeszcze pomagałem mojemu ojcu na rynku warzywnym. Łącznie wychodziło to nawet czasem po dwanaście czternaście godzin pracy dziennie, a moje zarobki wcale nie rosły. Byłem zmęczony, sfrustrowany i zastanawiałem się, dlaczego nie idzie mi lepiej. Czyli nie zarabiam więcej, tak jak powinno być według matematyki. Wtedy zacząłem obserwować ludzi, którzy naprawdę mieli pieniądze. Ludzi, którzy prowadzili firmy, inwestowali i osiągali finansową niezależność. I zobaczyłem, że oni wcale nie pracują ciężej ode mnie. W wielu wypadkach pracowali nawet mniej, ale robili coś, czego ja nie robiłem. Pracowali inaczej. Nie harowali bez opamiętania. Skupiali się na działaniach, które miały największą wartość i największą dźwignię. To był moment przełomowy. Zrozumiałem, że jeśli chcę zarabiać więcej, muszę zmienić sposób myślenia. Ciężka praca nie wystarczy, trzeba pracować mądrze. Dlaczego ciężka praca nie sprawi, że będziesz bogaty? Powodów jest kilka. Po pierwsze, bogaci ludzie pracują inaczej. Nie więcej, ale mądrzej. Skupiają się na działaniach, które przynoszą największy efekt w porównaniu do włożonego wysiłku. Po drugie, różnica między dochodem aktywnym a dochodem pasywnym. Większość ludzi zarabia na podstawie liczby przepracowanych godzin. Im więcej godzin pracują, tym więcej zarabiają, ale ich czas jest ograniczony. Bogaci ludzie działają zupełnie inaczej. Budują aktywa, które generują dochód nawet wtedy, gdy nie pracują. Inwestują w nieruchomości, tworzą firmy, które działają bez ich ciągłej obecności. Rozwijają produkty cyfrowe, które można sprzedawać w nieograniczonych ilościach. A trzeci kluczowy element to delegowanie, skalowanie i inwestowanie. Pracując samemu nigdy nie osiągniesz dużych wyników. Możesz być absolutnie najlepszy w tym, co robisz, ale jeżeli pracujesz w pojedynkę, to Twój dochód zawsze będzie ograniczony. Bogaci ludzie to rozumieją. Zamiast wykonywać wszystko osobiście, tworzą systemy, w których ludzie pracują za nich. Budują zespoły, które pozwalają im skalować biznes. Automatyzują procesy, które oszczędzają czas i pieniądze. Dzięki temu ich dochody rosną, nawet gdy nie są fizycznie obecni w pracy. A teraz najważniejsze.
Jak Ty możesz to wykorzystać? Jak zacząć pracować mądrze, a nie tylko ciężko? Po pierwsze, przestań myśleć o pracy w kategoriach godzin. Zamiast tego zacznij myśleć o wartości, jaką tworzysz. Czy to, co robisz, ma realny wpływ na Twój dochód? Czy możesz coś zautomatyzować? Czy możesz znaleźć sposób, żeby za tą samą pracę dostawać więcej pieniędzy? Po drugie, inwestuj w siebie. Bogaci ludzie nie są bogaci, bo mieli szczęście. Są bogaci, bo zainwestowali w wiedzę, zainwestowali w umiejętności czy chociażby relacje. Każda godzina, którą spędzasz na nauce nowych, wartościowych rzeczy, zwróci Ci się wielokrotnie. Naucz się umiejętności, które pozwolą Ci zarabiać więcej. Sprzedaż, marketing czy chociażby budowanie biznesu. W dzisiejszych czasach dostęp do wiedzy jest łatwiejszy niż kiedykolwiek. Masz internet, książki, kursy, mentorów. Korzystaj z tego. Po trzecie, znajdź sposób na skalowanie. Jeżeli zarabiasz wymieniając swój czas na pieniądze, nigdy nie osiągniesz prawdziwej wolności finansowej. Musisz znaleźć sposób, żeby Twój dochód nie był zależny od liczby przepracowanych godzin. Możesz stworzyć produkt, który sprzedaje się w nieskończoność. Możesz zbudować firmę, która działa bez Twojej ciągłej obecności. Możesz inwestować w aktywa, które generują dochód pasywny. Nie chodzi o to, żeby przestać pracować. Chodzi o to, żeby pracować mądrze. Skupiaj się na działaniach, które mają realny wpływ na Twoje finanse. Zbuduj systemy, które działają za Ciebie. Przestań bać się delegowania, naucz się myśleć w kategoriach wartości, a nie czasu. Na koniec, jeżeli naprawdę chcesz zacząć zarabiać więcej i pracować mądrze, a nie ciężko, musisz zmienić sposób myślenia. Przestań wierzyć w mit, że charówka jest kluczem do sukcesu. To nie ciężka praca daje bogactwo, to mądra praca, strategiczne decyzje i umiejętność wykorzystywania okazji. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak konkretnie możesz to zrobić, kliknij w link w opisie. Tam znajdziesz więcej informacji o tym, jak budować dochód w sposób inteligentny, a nie wyłącznie poprzez charówkę. Pracuj mądrze, a nie ciężko, a efekty przerosną Twoje oczekiwania.